Podczas ostatniej realizacji, jaką robiliśmy wspólnie z Zarządem Warszawskim Centralnego Biura Śledczego w ramach powołanej grupy przez Komendanta Głównego Policji, zatrzymaliśmy siedem osób przebywających na wolności, które wchodziły w skład zorganizowanej grupy przestępczej, która trudniła się kradzieżami z włamaniem samochodów, a następnie sprzedażą tych samochodów, jak również części pochodzących z tych pojazdów. Ponadto z aresztu śledczego i zakładu karnego do prokuratora przekonwojowaliśmy pięć osób, które również usłyszały zarzuty udziału w zorganizowanej grupie przestępczej.
Jednak największą trudnością w tej całej sprawie było zatrzymanie wszystkich członków tej grupy przestępczej w jednym czasie, czyli należało tutaj skoordynować odpowiednio działania na wszystkich adresach, które były w naszym zainteresowaniu. Mowa tutaj jest o osobach, które były nam doskonale znane, choćby ze wcześniejszych zatrzymań. Jednak do tej pory były zatrzymywane za pojedyncze samochody, za pojedyncze części pochodzące z takich skradzionych samochodów. Jednak zmieniliśmy metody działania, które przyczyniły się do zatrzymania już i postawienia im zarzutów udziału w grupie, a także dwóm takim, dwóm takim najważniejszym z tych osób kierowania tą grupą przestępczą. Mieli oni pod sobą zarówno rozbieraków, tak zwanych rozbieraków, którzy zajmowali się demontażem skradzionych samochodów, które były uprzednio skradzione przez złodziei działających na ich zlecenie.
Była to realizacja spraw, które tak naprawdę ciągnęły się od trzech lat. Główną rolę kierowniczą w tym procederze mieli pochodzący z powiatu wołomińskiego. Wzorowali się oni na starych paserach, którzy od dłuższego czasu trudnili się sprzedażą części samochodowych. Działali oni na rynku od około sześciu lat. Lubili się bardzo chwalić tym, co mają, dorobili się dużych pieniędzy. No ale jak Sytuacja pokazała wszystko do czasu. Pierwsze spotkanie z nimi mieli, ja osobiście miałem jakieś trzy lata temu, podczas pierwszego wejścia na, na ich plac, gdzie zabezpieczyliśmy kilkadziesiąt części pochodzących z kradzieży o wartości kilkuset tysięcy złotych. Już wtedy zapowiedzieli, że będą kończyć działalność, że, że nie chcą mieć kontaktu z policją, ale to były tylko ich takie puste zapewnienia. No my słowa dotrzymaliśmy, bo już wtedy zapowiedzieliśmy, że nie odpuścimy im, dopóki skutecznie nie, nie, nie zamkną swojej działalności. No i myślę, że tą realizacją słowa dotrzymaliśmy.
Wobec wszystkich osób zastosowano środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania, co pozwoli zabezpieczyć tok, tok takiego postępowania przygotowawczego, ponieważ osoby mogą wpływać na, na świadków, mogą znajdować tak zwanych słupów, którzy wezmą pewną odpowiedzialność za oczywiście odpowiednią kwotę.
Podczas realizacji tej sprawy należy zwrócić uwagę na to, że policjant dochodzeniowy, który prowadził te postępowania, bardzo skutecznie zebrał materiał dowodowy, który jednoznacznie wskazuje na to, że jest to zorganizowana grupa przestępcza.
Tu były setki godzin spędzonych w pracy, ale także poza godzinami pracy. Przede wszystkim należy tutaj zaznaczyć o zaangażowaniu nie tylko funkcjonariuszy Wydziału do Walki z Przestępczością Samochodową, ale także Centralnego Biura Śledczego Policji.
Mężczyźni ci w prokuraturze okręgowej Warszawa-Praga w Warszawie usłyszeli ponad sto pięćdziesiąt zarzutów dotyczących kierowania i udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, kradzieży z włamaniem samochodów oraz paserstwa tych samochodów. Łącznie w toku sprawy wytypowano sprawców dwudziestu dziewięciu kradzieży samochodów o łącznej wartości czterech milionów złotych oraz paserów czterdziestu pięciu samochodów o łącznej wartości sześciu milionów złotych. Podczas realizacji zabezpieczono dziewięć samochodów na poczet przyszłych kar i środków karnych, gdzie łączna wartość tych samochodów wynosi ponad milion sto tysięcy złotych, a ponadto zabezpieczono ponad trzydzieści tysięcy złotych w gotówce. Dodatkowo z pomocą biegłych Straży Granicznej wytypowano i zabezpieczono części samochodowe o łącznej wartości około trzystu tysięcy złotych, które mogą pochodzić z przestępstwa.
Dostosowaliśmy wszystkie nasze czynności pod życie członków tej grupy, aby wejść w najmniej oczekiwanym przez nich na to momencie.